Jakże często, żyjąc jako małżonkowie w swoich rodzinach, doświadczamy tego, że jesteśmy utrudzeni, jesteśmy obciążeni. Pan Jezus mówi: przyjdźcie do mnie, wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Tym fundamentem, z którego chcemy zaczerpnąć tą ożywczą siłę do kochania, do walki, jest Bóg, relacja z Nim. Każdy z nas wie, że pielęgnowanie relacji wymaga po prostu poświęcenia czasu tej osobie, z którą chcemy budować relacje. I dlatego tak ważna jest adoracja Najświętszego Sakramentu. Ten dzień jest szczególnym świadectwem mocy Eucharystii, która zasila nasze małżeństwo i rodzinę przez adorację Najświętszego Sakramentu. Do tego Was zapraszamy i zapraszamy, posłuchajcie małżeństw, które dzielą się właśnie swoim świadectwem oddawania Panu Bogu i adorowania Pana Boga w Eucharystii.
Myślę, że każdy rodzic, który nas słucha, ma taki moment w swoim życiu, kiedy ma gromadkę dzieci, że potrzebuje ciszy, potrzebuje wytchnienia. Dla mnie na przykład takim właśnie momentem jest adoracja, czyli moment spotkania z Panem Bogiem sam na sam, że idę do Pana Jezusa i mam ogromny mętlik w głowie, dużo się dzieje, dużo takich rzeczy, które po prostu chcę mu powiedzieć, o tym porozmawiam, ta modlitwa będzie taka cudowna, będzie wspaniała, będę po prostu psalmami recytował, Pana Boga uwielbiał, a łapię się na tym, że zaczynam się nudzić na tej adoracji, że wyobrażałem sobie nie wiadomo jakie rzeczy, które będę robił na tej adoracji, będę z Panem Bogiem rozmawiał, to nagle okazuje się, że to nie jest takie proste, jak sobie wyobrażałem, ale to zawsze jest taki pierwszy, takie 10-15 minut, kiedy czuję po prostu taką, staczam wewnętrzną walkę, że muszę zostawić ten cały świat, ten zgiełk rodzinny i przejść w taki tryb modlitwy, który dla mnie jest osobiście bardzo ważny. Ja jestem typem człowieka, który lubi ciszę, bardzo lubię ciszę i w domu <laughs> nie zawsze jest taki moment,
Zdradzimy sekret, Konrad najlepiej odpoczywa w swoich kapciach w zaciszu domowego kominka.
kiedy już wszyscy śpią. Znaczy kominka, którego nie mamy, tak najlepiej odpoczywam.
Ale właśnie ta adoracja jest taki moment, kiedy ja mogę się wyciszyć, ale tak naprawdę znowu się napełniam Panem Bogiem i jakby ja nie umiem tego wytłumaczyć tak, nie wiem, technicznie, jak to się dzieje, tak, że idę i nagle, nie wiem, poziom po prostu mojej baterii się ładuje, tak jak to telefon ładujemy, ale po prostu czuję taki napełniam się takim spokojem, że często kiedy jestem w domu, brakuje mi tej cierpliwości, zaczynam się denerwować, krzyczeć na moje dzieci, czasem na moją żonę też potrafię krzyknąć.
Tak, potwierdzam. <laughs>
Ale może żona potwierdzi, że wracam z adoracji, to jest lepiej.
Tak, to wtedy czuję, że był w odpowiednim miejscu. <laughs>
Więc jakby ta adoracja jest taką moją formą modlitwy, którą bardzo lubię, którą staram się praktykować, znowu z naciskiem na staram się, bo to nie zawsze się udaje tak, jak to sobie wyobrażam. Ale to jest taki moment, kiedy ja jako ojciec, jako głowa rodziny jestem w stanie pobyć z kimś, komu jestem w stanie zaufać, jeśli chodzi o moją rodzinę, o to, że ja mam przewodniczyć mojej rodzinie. I też to, co mogę powiedzieć, to zachęcam każdego ojca, tak, że może nie czujesz tej adoracji, może tak jak ja czasem się po prostu męczysz, ale zachęcam cię, żeby po prostu pobyć, żeby tego doświadczyć, a zaczną dziać się cuda w twoim życiu.
A ja też mogę powiedzieć tak z perspektywy żony i mamy, że jakby podpisuję się pod tym, co powiedział mój kochany mąż, Kądziu, że bez takiej chwili wytchnienia dla siebie ja też nie miałabym tej siły, tej cierpliwości, tej miłości do moich bliskich. Ja jako mama i też widzę, że my często jako kobiety żyjemy w tych relacjach, my tak dużo z siebie chcemy dać w domu, obowiązki stanu, uprać, ugotować, jeszcze jak jesteśmy w dobie chorób, więc inhalacje, katary i ciągle, prawda, jesteśmy tymi takimi opiekunkami, towarzyszkami życia, osób, które Pan Bóg stawia na naszej drodze. I z jednej strony to jest piękne, ale widzę, że czasem dochodzę do takiej ściany, takiego muru, kiedy widzę, że sama nie mam wytchnienia i myślę sobie, ja dłużej tak nie pojadę. I to jest ten moment, kiedy właśnie idę na adorację i zachodzę tam i wiem, że jestem u najlepszego nauczyciela miłości. Że ja siadam po prostu i myślę, Boże, tą moją niemoc zamień w swoją siłę, w swoją miłość. I to nie jest tak, że właśnie wychodzę z adoracji, już jest super, chociaż rzeczywiście wracam do domu i czuję, że kocham, kocham tych moich bliskich. Ale widzę, że Bóg daje taką siłę cierpliwości, takiej troski, takiej opieki. Czasem myślę sobie o kobietach, mamach, gdzie naprawdę wychowują maleństwa i wstają co noc kilka razy, że śpimy po 3-4 godziny dziennie. I po ludzku z perspektywy czasu myślimy, czy dałoby radę to przetrwać? No nie. Ale bardzo mocno towarzyszą mi też słowa właśnie Alicji Lenczewskiej, które Jezus skierował do niej, że wszystko w naszym życiu jest łaską i że Pan Bóg da nam łaskę na wszystko. I że ja naprawdę w takiej prawdzie, kiedy stoję przed Panem Bogiem, Boże, przymnóż mi tej wiary, daj mi siły i cierpliwości do tych, do których mnie powołałeś. To Pan Bóg ze swoją łaską przychodzi i każdemu to polecam. I często jako mama mam takie poczucie winy, że może powinnam coś lepiej, Może jeszcze więcej ugotować, uprać, posprzątać. A Pan Bóg przychodzi i mówi, ja jestem z Tobą w tym, ja Cię wspieram, ja chcę Ci towarzyszyć, tylko czy Ty mnie do tej modlitwy zapraszasz? I też staram się właśnie, jestem mamą, mamy bardzo blisko Kościół, więc rzeczywiście mamy wystawiony Najświętszy Sakrament codziennie, każdego dnia, więc nawet jak biegnę na bazarek po zakupy, to mogę zajść właśnie do Pana Jezusa, chociaż na chwilę i powiedzieć: Panie Jezu, ja Ci to oddaję, ja chcę być przy Tobie. I wiem, że jestem wtedy w ramionach tego, który kocha najmocniej i który daje siłę.
Sorry za skojarzenie, wszystkich Was przepraszam, ale jak myślę o adoracji, to na myśl przychodzi mi picie wina. Już się tłumaczę. Kiedyś usłyszałem, że z uwielbieniem Pana Jezusa jest tak jak z piciem wina. To znaczy z każdym łykiem, z każdym wypowiedzianym słowem Jezus, z każdym sercem zwróconym ku Niemu, właśnie w tej bliskości, zapominamy o Bożym świecie. <laughs> Może to jest złe stwierdzenie. Właśnie wchodzimy tak naprawdę do Bożego świata. Czyli właśnie to jest to, że w adoracji chodzi o to, żebyśmy jakby zatopili się w Nim, oddali to wszystko, z czym my w ogóle przychodzimy do Niego. Tak? Bardzo często to jest taki moment, kiedy zdajemy sobie sprawę z tego, że żyjemy w takim wielkim pędzie, że to wszystko, czym jesteśmy obarczeni, właśnie bierzemy na siebie. Tymczasem On mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i umęczeni jesteście, ja was pokrzepię. I właśnie to jest to, właśnie o to chodzi w adoracji, żeby kolejny fragment tego naszego życia wyhamowywać i po prostu spotkać się z Nim. I tak widzę adorację, tak widzę też siebie w adoracji i też tak doświadczam.
Jałmużnik papieski, kardynał Krajewski, mówił o opalaniu się przed Najświętszym Sakramentem. No i właśnie to takie piękne też porównanie tego, że Pan jest tak jasny, że On wchłania każdą naszą ciemność. To, co powiedziałeś właśnie, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni jesteście, i ja mam takie doświadczenie właśnie, szczególnie tego utrudzenia, tego, że właśnie w takim czasie, w takiej formie albo właśnie w braku formy, tak, przychodzę przed Najświętszy Sakrament i po prostu dostaję tych sił. Często mam takie pytania od ludzi, którzy gdzieś tam obserwują te nasze poczynania w internecie i pytają, skąd bierzecie siły? No i może dla kogoś może to się wydawać abstrakcyjne, dla kogoś, kto tej relacji z Panem Bogiem nie ma, ale właśnie to jest to miejsce. Adoracja, miejsce odpocznienia dla mnie właśnie utrudzonej mamy i żony. To jest jedyne miejsce, w którym tak naprawdę mogę odpocząć. Jakby są miejsca, w których Tak może nam się wydawać, tak? Że właśnie odpoczniemy, wanna.
A wanna?
No to tak, są takie miejsca, w których odpoczywamy na chwilę, ale jakby właśnie to jest na chwilę. Daje nam jakieś ukojenie na chwilę. Zaraz o tym zapomnę, że ja byłam w wannie, bo już będzie krzyk dzieci i tak dalej. Ale właśnie po adoracji to moje serce jest przemienione, inaczej reaguje na to wszystko, co się dzieje w tej mojej codzienności.
Mhm. I to jest trochę tak, że z tą adoracją to my mamy taki problem, bo my w ogóle mamy problem z modlitwą, bo jest jeden sposób na modlitwę, po prostu trzeba się modlić. I właśnie to jest to, że ja mam takie doświadczenie z adoracją. Pamiętam, jak mówili od zawsze w kościele, no, adoracja Najświętszego Sakramentu, no, nudy na pudy, w ogóle o czym ja mam mówić, jak mam nie mówić? Przecież tu ciągle jakieś rozproszenia są, to nie da się, tak? Jak ja ciągle słyszę jeszcze, już dawno, już jakiś czas dzieci nie słyszę, a ciągle w uszach brzęczy. Tymczasem właśnie chodzi o to, że <laughs> kiedyś ojciec Badeni mówił coś takiego, że łaska siada po pół godziny. Czyli <laughs> chodzi o to, żeby właśnie wytrwać ten moment właśnie tego wyhamowania, że przychodzimy do miejsca, przychodzimy tak naprawdę do obecności, która domaga się właśnie tego skupienia, że właśnie najważniejszy jest czas i chodzi o to, żeby wytrwać. I wtedy jak się ten punkt graniczny tak pokona, to wtedy wow, zaczyna się. Trochę jak w relacji, jak w rodzinie, że jesteśmy ciągle w jakimś takim hałasie, jakimś takim pędzie, nieogarnięciu.
Pędzie.
Tymczasem jak się to przetrzyma, to przychodzi pokój, tak? I właśnie i to jest takie zaproszenie, myślę, dla każdego z nas, bo Bóg czeka, tak? Bóg czeka w ciszy, Bóg czeka, jest zawsze dostępny. Bogu dzięki, w Polsce mamy taką łaskę tego, że Pan w Najświętszym Sakramencie jest i czeka, no i czeka na mnie, czeka na ciebie.
No właśnie, a czasem czeka zbyt długo. Mamy taki dostęp, a moglibyśmy być na tej adoracji częściej. Także i do Was zachęta, i do nas samych też.
Był taki czas w naszym domu, kiedy ukuliśmy sobie z żoną takie pojęcie ładowanie indukcyjne. Na czym to polegało? Polegało to na tym, że nasze dzieciaki przybiegały do nas, przytulały się do nas, ale tak całym ciałem, że po prostu przyklejone były od stopy do samej głowy, były wtulone. Tak były chwile na naszych ramionach, po czym odklejały się i biegły dalej. I mówiliśmy, że one przybiegają się naładować indukcyjnie. I one też to nawet podłapały i używały tego pojęcia, nie? Że wyciągały ręce i mówiły ładowanie indukcyjne.
Tak.
Zaskoczył nas w pewnym momencie syn, który przyszedł Naładować się indukcyjnie, przykleił się i po skończonym ładowaniu odkleił się i mówi do mnie: tato, a czy ty też się naładowałeś? Niesamowite, nie? Że w dzieciaku się pojawiła taka myśl, żeby nie tylko otrzymywać, ale też dawać.
Ale też dać coś. Mhm.
W tym samym czasie byliśmy na rekolekcjach małżeńskich zresztą, tak jak teraz. Jesteśmy na rekolekcjach małżeńskich, bo nie tylko gadamy, ale też naprawdę przechodzimy te rekolekcje.
Ponieważ mieliśmy bardzo małe dzieciaczki, wtedy trójkę, to te rekolekcje to była jedna z takich nielicznych, bardzo nielicznych okazji, żeby móc trochę sobie pogadać, ale też się właśnie trochę pomodlić, a dzieci oddać w dobre ręce opiekunkom. No. Ale też właśnie wprowadzono adorację, która odbywała się w nocy.
Może część z Was zna tę praktykę.
Tak, i w ogóle tak było to fajnie zorganizowane, że kaplica, w której odbywała się adoracja, była na tym samym korytarzu, na którym my mieliśmy pokój. Więc w zasadzie w kapciach poszliśmy tam. Kiedy nasze dzieci już usnęły, zostawiliśmy elektroniczną nianię, a my sobie podreptaliśmy do kaplicy i byliśmy, ponieważ wpisywaliśmy się w kolejkę, w dyżury, że tak powiem, to byliśmy tylko my, nasze małżeństwo właśnie i Pan Jezus.
Niesamowite doświadczenie. Godzinę adorować Najświętszy Sakrament. Co jest takiego, dla mnie przynajmniej, mocnego w adoracji nocnej, to to, że jesteś zupełnie wygaszony, wyciszony, nie myślisz o pracy, rachunkach, o żonie trochę myślisz, o dzieciach też trochę musisz, bo ta elektroniczna niania, ale w każdym razie jesteś wyciszony, nie? Kiedy pójdziesz w dzień na adorację, to masz, a jeszcze rachunki, jeszcze ZUS i co jeszcze mam dzisiaj zrobić? A w nocy zupełnie inaczej to działa.
Znaczy mi nie przeszkadza noc, nie? Żeby jakby te wszystkie styki u mnie działały, także to ja nie czuję jakby tego, <laughs> o czym ty mówisz.
Mamy rozbieżne świadectwa w tym momencie,
Natomiast faktycznie ja w nocy z kolei już mam taki zjazd energetyczny, że po prostu idę tam, ale też właśnie moje nastawienie do adoracji się mocno zmieniło, bo ja po prostu poszłam i miałam gdzieś z tyłu głowy to, co kiedyś usłyszałam, daj się po prostu poopalać w świetle Pana Jezusa. I to też nie potrzeba nic więcej, nie? Także dla mnie to był taki czas spokoju i takiego po prostu pobycia z Panem Jezusem bez jakichś moich intelektualnych po prostu wzlotów i to chyba dzięki Bogu, bo rzadko mi się zdarza tak, żeby tutaj wszystko nie.
ale za to z upadkami.
<laughs> Tak.
Tak. Procesor wyłączyć jest ciężko u kobiety.
Tak. I podstawowe pytanie, jakie sobie zadajemy, idąc na adorację, po co idziemy na adorację, nie? Po co? Żeby sobie zadać to pytanie, to wcześniej sobie trzeba zadać pytanie, kogo adorujemy. Jeśli w Eucharystii jest rzeczywiście Pan Jezus, no to adorujemy Pana Jezusa, nie? Idziemy do żywego Boga. I nie idziemy, żeby Jemu coś dać, bo On niczego od nas nie potrzebuje. Jedyne, co możemy dać, to jakby odwzajemnić to, co dostajemy. Czyli odpowiedzieć na miłość.
Odpowiedzieć na miłość.
Czyli możemy podjąć decyzję, że damy czas. I w tym czasie On ma przestrzeń do tego, żeby zmieniać mnie, Agnieszkę, nasze małżeństwo, nasze dzieci, mimo że śpią. I jeszcze jedna rzecz nam przyszła do głowy, kiedy przygotowywaliśmy ten dzień, że każdy z nas jest podpięty do różnej formy zasilania. Jednocześnie, nie? Jesteśmy podpięci do naszych przywiązań, do naszego ego, do naszych finansów, do naszej rodziny, do naszych związków, różne rzeczy, nie? Które pozwalają nam żyć. Jak to wszystko jest podpięte i wszystko działa, zdrowie, co tam jeszcze podpinasz?
No Pana Boga.
Słusznie?
Też warto wspomnieć, że to też podpinam.
Tak, ale chciałem o tym powiedzieć na końcu.
Tak, ale
I teraz pytanie.
no ale później poodpinasz wszystko i w zasadzie jak nie podpiąłeś Pana Boga, to co ma zostać? <laughs>
Za wcześnie zdradziła puentę. I teraz pytanie.
No nie, ale tak, mamy swoje takie, nie? Nawet nie jakieś tam uzależnienia takie może niefajne, ale zwykłe takie rzeczy, przyjemności, tak, które lubimy, bez których nie wyobrażamy sobie życia, takie poczucie bezpieczeństwa, nie wiem, to tak, że
Tak, ktoś zabiera ci poczucie bezpieczeństwa, albo godzi w twoje dobre imię, albo w twoje ego i już nie żyjesz, nie? Że posępna mina, smutek.
moje wyobrażenie, tak, moje wyobrażenie, nie? O moim życiu, które nawet teraz na przykład mam i nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej.
Tak. I teraz ile z tych rzeczy możesz odpiąć, czyli możesz pozbawić się albo zostać pozbawionym tych rzeczy, żeby nadal żyć, żeby nadal mieć pogodę ducha, żeby nadal było dobrze. No i teraz, czy możesz wszystkie odpiąć, a zostawić tylko Boga, nie? W adoracji? Czy po adoracji jesteś radosny, masz pokój? Czy to jest podstawowe źródło twojego zasilania?
Jak sobie pomyślę o adoracji Najświętszego Sakramentu w moim osobistym doświadczeniu, to widzę bardzo jasno, że jest to związane z oddaniem się Matce Bożej. To znaczy, po tym jak się oddałem całkowicie Matce Najświętszej, zacząłem zauważać, że bardziej pragnę adoracji Najświętszego Sakramentu. Więc to jest jakby taka pierwsza rzecz, czym jakoś mógłbym się podzielić. Natomiast Konkretnie w moim życiu to ten temat się pojawił, kiedy jako Fundacja Totatua zaczęliśmy prowadzić apostolat adoracji. I mówię tak, nie mogę jakby prowadzić apostolatu, zachęcać innych, mówić, słuchajcie, adorujcie Najświętszy Sakrament, nie? A u mnie jak to wygląda? I stanąłem przed decyzją, żeby poświęcić konkretny czas na adorację. Natomiast to było bardzo dla mnie trudne, ponieważ mam z żoną taką umowę, że pracuję 8 godzin na dzień i ani godziny więcej. Wiedziałem, że to nie może tak być, że ja sobie będę teraz tak 8 godzin w pracy, potem po pracy jeszcze sobie pójdę do kościoła, będę sobie jeszcze godzinę adorował i taki, wiecie, napełniony, ukojony, wrócę do domu po 10 czy 11 godzinach. Nie, nie, nie. Muszę tą godzinę adoracji oddać z czasu pracy. 1000 spraw nad sobą, Fundacja Totatua, jeden, drugi, trzeci oddział, dzieło miesięcznika, różne inne rzeczy, wydawnictwo i nagle z tych 8 godzin, z poczuciem, że się nie wyrabiam, muszę tą godzinę adoracji właśnie z tego czasu poświęconego na pracę oddać. To było wielkie wyzwanie, to było bardzo dla mnie trudne, ale podjąłem tą decyzję, że 3 godziny w tygodniu, nie godzinę, tylko 3 godziny w tygodniu oddam Panu Jezusowi na adorację i absolutnie nie żałuję tej decyzji. Już po krótkim czasie, kiedy zacząłem adorować, poczułem wielkie ukojenie, spokój wewnętrzny, coś, czego mi było na ten czas bardzo, bardzo potrzeba. I powiedziałem tak, Adrian, dlaczego tak późno? Dlaczego dopiero dzisiaj? Więc mogę każdego i każdą z Was zachęcić do tego, żeby podjąć tą decyzję. Jednocześnie Was ostrzegam. Będziesz mieć 1000 wymówek, dlaczego tego nie zrobić. Żadna z nich nie jest godna, by Cię odwieść od tej decyzji. Konkretnego czasu poświęconego w każdym tygodniu na adorację. Do tego Cię bardzo gorąco zapraszam.
Jak można adorować, a jak nie? Czy jest jakaś instrukcja obsługi? Bo adoracja wydaje mi się być czymś bardzo trudnym.
Te pytania mają sens wtedy, kiedy myślę o modlitwie, że modlitwa to jest to, co ja robię, bo wtedy muszę się martwić, co mam robić, jak mam się modlić i tak dalej. A adoracja jest taką niesamowitą modlitwą, w której potrzebuję odwrócić myślenie. Czyli nie jest ważne to, co ja robię, ale na pierwszym miejscu postawić Jezusa, to, co On robi. I wtedy cała modlitwa jest przyjmowaniem Jego obecności.
Nie? Czyli już nie jest ważne to, co ja robię. Ważne jest to, co On robi. Więc to jest modlitwa bardzo prosta, w której mogę być w sposób bardzo prosty przed Nim. Mogę na przykład tylko być i się patrzeć.
Czyli można się modlić nie mówiąc nic?
Tak, samym spojrzeniem.
To jest strasznie w ogóle trudne dla mnie. Ja mam wrażenie, że ja nawet w myślach mówię, że ja nie potrafię wyłączyć po prostu tych monologów, które we mnie są, nie?
Tak, to jest, bo to jest tak, wiesz, jak idziemy na adorację, nie? Wchodzimy w ciszę, ale komplikatory jeszcze myśli, tak.
A jeszcze kobieta.
<laughs> To jest trochę tak, jak jedziesz samochodem, nie? I naciśniesz hamulec, to samochód od razu się nie zatrzymuje, nie? On ma pewną drogę hamowania. I tutaj tak samo. Jest coś takiego w miłości, że patrzysz się na swojego męża, nie? I tylko się patrzysz, nie musisz nic mówić, nie? W zakochaniu, w zapatrzeniu, w byciu ze sobą razem. Jest coś takiego, że możesz być na takim poziomie, nie myśląc o niczym. Nie? No i to jest tak naprawdę adoracja, nie? Tylko że tutaj w relacji do Chrystusa. Mogę być i moje bycie jest najważniejsze. I to jest niesamowite, bo to bardzo mnie przemienia wewnętrznie, bo to zmienia sposób mojego myślenia, bo stawia Jezusa na pierwszym miejscu. Najważniejsze jest to, co On robi, nie to, co ja robię. Ja mogę mieć gorszy, lepszy dzień. Mogę się modlić lepiej lub czy mieć wrażenie, że się modlę lepiej czy gorzej dzisiaj, nie? Ale jestem wierny tej modlitwie. Idę i widzę, że On jest wierny, że On na mnie czeka, że to On chce mnie obdarowywać. Niezależnie od mojej kondycji, niezależnie od tego, co ogarniam, czego nie ogarniam, On sam mnie będzie też uczył tej modlitwy. On sam mnie będzie uczył tego, że modlitwa może polegać na trwaniu, może polegać na bezinteresowności, nie? Że On po prostu tu dla mnie jest, nie? Niezależnie od tego, na ile ja wchodzę w tą modlitwę, na ile nie wchodzę, On jest cały czas ten sam, taki sam. Cały czas daje swoją miłość. I to jest tak naprawdę szkoła, w której uczymy się przyjmować Jego miłość, ale to jest o tyle niezwykła modlitwa, bo to jest modlitwa, która przygotowuje nas do wieczności. No bo przecież zostaliśmy stworzeni po to, że przez całą wieczność będziemy Boga adorować, będziemy Go wielbić, będziemy naprzeciwko Niego, będziemy się Nim zachwycać, będziemy cały czas w uwielbieniu. I to jest już klimat nieba, to jest przedsmak nieba. W postawie adoracji uczymy się tego, co będziemy robić przez całą wieczność. Dlatego czasami niektórzy mają takie wrażenie, że jak adorują, to czas tak szybko mija. Albo niektórzy mają, że czas się dłuży, bo jest jakieś wewnętrzne zmaganie. Bo czasami jest tak, że jeżeli ktoś się koncentruje na Jezusie w czasie modlitwy, na tym, co Jezus robi, to czas mija bardzo szybko. Ale jeżeli koncentruje się na tym, co ja mam jeszcze zrobić, to wtedy czas się wydłuża. <laughs> Czyściec wtedy jest.